Piary, jest właśnie rzeczywiście 5 rano, około 5 rano, a ja właśnie wstałam, bo dzisiaj właśnie wyjeżdżam na majówkę, na którą właśnie czekałam rzeczywiście od 2-3 tygodni, już była od 3-2 tygodni spakowana, od kiedy tylko z rodzicami zarezerwowałam tą majówkę. No i właśnie jadę do wsi Grzybowo, do apartamentu z basenami, sauną i tak dalej, ogólnie do apartamentu wellness. W Kołobrzegu, czy przynajmniej niedaleko Kołobrzegu i wszystko rzeczywiście mamy spakowane. Ja dosłownie całą noc nie umiałam po prostu spać. Budziłam się co 2-3 godziny, bo ja ogólnie mam ADHD, jeśli ktoś nie wie, i to po prostu jest normalne dla mnie. Ale rzeczywiście, no, po długich godzinach wietrznych snów, rzeczywiście, no właśnie takich głupich snów, rzeczywiście, no właśnie wstałam i już prawie jesteśmy spakowani, właściwie od wczoraj jesteśmy spakowani. A ja po prostu rzeczywiście, no teraz nie mam za bardzo ochoty nagrywać, w sensie mam ochotę, ale nie mam rzeczywiście co pokazać tutaj, bo już no, wszystko jest już przygotowane, tutaj jeszcze kosmetyki są, które trzeba przygotować. Ogólnie tych rzeczy zostało bardzo mało, mama już wstała, tata jeszcze śpi, bo musi się wyspać, żeby prowadzić samochód. A ja co? Później właśnie wrócę do tego nagrania, dlatego że mam jeszcze naprawdę wiele do pokazania, bo będę tam 4 dni, a więc dużo się będzie działo. Już kilka godzin, a ja rzeczywiście no właśnie witam Was na parkingu gdzieś tam rzeczywiście w Polsce, nie wiem do końca gdzie, chyba we Wrocławiu. Nie wiem do końca, musiałabym się spytać, ale jednak mi się nie chce, ale właśnie w każdym razie witam Was ponownie po jakichś 5 godzinach jazdy. Zostały nam jeszcze właśnie mnie i rodzicom zostały jeszcze 2 godziny, kiedy dojedziemy do Grzybowa, do Kołobrzegu. No i rzeczywiście no właśnie jesteśmy na tym parku, ja tu akurat jeden raz już, teraz mi wpadł kaptur, ale jeden raz już byłam wcześniej w McDonaldzie na śniadaniu, gdzie sobie zjadłam przepysznego twistera z jajecznicą, to jest naprawdę cudowność. I teraz rzeczywiście no właśnie jestem drugi raz przy McDonaldzie, tylko że w troszeczkę innym mieście, gdzie sobie zjadłam loda pistacjowego, który nie był jakiś specjalnie dobry, ale całkiem fajny, był całkiem okej. No i <laughs> jeśli nie wiecie, to jestem bardzo fast readerem, w sensie ja bardzo niemożebnie, niesamowicie czysto, kurde, czysto też, ale niesamowicie, niemożebnie szybko rzeczywiście czytam książki i w ciągu rzeczywiście całej podróży, prawie że całej, przeczytałam dwie książki, mianowicie właśnie przeklętą książkę, której od dawna już się bałam, ze względu na to, że no, obrażają tam mojego kochanego Hansa, a kto zna mnie, ten wie, że Hans z Krainy Lodu to jest moja ulubiona postać dosłownie ze wszystkich mediów, z animacji, z filmów. Ale właśnie w każdym razie, no, czytałam właśnie All is Found, czyli zbiór opowiadań wydany w Polsce jako Znajdź tę moc. I rzeczywiście, no, jest to zbiór opowiadań z uniwersum Krainy Lodu, dziejących się po pierwszej części, po drugiej części, przed oboma filmami, kiedy jeszcze siostry były odizolowane przez wypadek Elsy i Anny, czyli właśnie nich. I rzeczywiście, no właśnie przeczytałam i powiem wam, że ta książka nie jest taka straszna, jak się bałam. Na pewno jest właśnie ekscytująca, na pewno dużo rzeczy tam do loru dodano. Oczywiście różni autorzy mają różne poglądy na różne sprawy, chociaż rzeczywiście niektóre wątki, które tam się powtarzają, głos mi wszedł do ust, ale jednak niektóre rzeczy, które tam się powtarzają, no to rzeczywiście no, widać, że to było w tej samej książce, jakby no autorzy starali się być konsekwentni do siebie.
I powielać pewne wątki rzeczywiście, jeśli chodzi o tą książkę i jakby splatać je ze sobą mimo różnej tematyki tej historii, tych historii właściwie, bo to jest 10 historii, ale jednak no niektóre te historie były dość słabe, niektóre rzeczywiście dobre, ale jednak wszystkie były tak w okolicach średniości. Nie były płytkie, a wszystkie były w takich okolicach takiego dobrego smaku, że tak powiem, jakby to <laughs> powiedział Robert Makłowicz. Ale jednak dobre były historie, niektóre słabsze, niektóre średnie, niektóre bardzo dobre, niektóre wręcz stresujące, bo już no, nie wiem, czy tam wiecie, ale mamy tam też rzeczywiście po raz pierwszy od jakichś 10 plus lat rzeczywiście występ księcia Larsa i księżnej Helgi, czyli właśnie brata i bratowej Hansa, jednego z 12 braci, jedynego, który był dla niego dobry. Jeśli ktoś właśnie czytał A Frozen Heart, to wie, jakie Hans miał życie okropne i rzeczywiście, że jeden brat był tylko dla niego dobry. No jakby Lars tutaj się pojawia i wątek z nim był zdecydowanie jeden z najlepszych. No to jeszcze właśnie opowieść o, jak się okazuje, śnie Elsy, który miała podczas pewnej kryzysowej sytuacji, o której nie powiem, ale jednak, żeby nie spoilerować, ale jednak pokręcony sen Elsy, gdzie ona na nowo przeżywa swoją koronację, też po prostu był super rozegrany. W sensie to chyba była najbardziej ekscytująca opowieść z tych ostatnich, jak przystało na ostatnią opowieść. No i właśnie czytałam też jakby właśnie nowelizację Krainy Lodu i niestety to się zawiodłam, ponieważ no, jest to właśnie rzeczywiście część Disney najpiękniejszych powieści. Tutaj mi strasznie włosy lecą do oczu, ale jest to właśnie część Disneya najpiękniejszych powieści, czyli rzeczywiście no, kolekcji, w których są filmy Disneya jako książki po prostu i wydawane co 2 tygodnie, a jak na razie tylko w prenumeracie, ale mam nadzieję, że Hachette ogarnie się i wydaj to po prostu też rzeczywiście w zwykłej wersji do kupienia, no nie tylko w prenumeracie, ale jednak to niestety wiedziałam, myślałam, że tam coś będzie więcej, bo jak właśnie przeczytałam, że jest tam dużo z perspektywy Hansa, że wiele rzeczy tam dodano, przynajmniej tych rzeczy, które oglądałam, wiele tam zmieniono, to ja pomyślałam, że wow, to po prostu dużo będzie z perspektywy Hansa i jak się okazało, dużo rzeczy było z perspektywy Hansa, bo okej, fajnie było też poznać perspektywę Kristoffa, który mam wrażenie, że też jest taką niedocenianą postacią razem z Hansem w całej tej franczyzie Frozen. Super było poznać więcej o Kristoffie w tych obu książkach, ale jednak rzeczywiście no tutaj perspektywa Hansa właśnie rzeczywiście ciekawiła mnie najbardziej, no i niestety strasznie się zawiodłam, ponieważ no, niektóre właśnie opisy z nim są tak dziwnie poprowadzone, jakby czytelnik miał być skonfundowany, czy on rzeczywiście jakby właśnie chciał zdradzić Annę, czy chciał królestwo, czy po prostu rzeczywiście zakochał się w Annie, ale później mu odwaliło. Rzeczywiście, no to jest tak napisane, że my nie wchodzimy jakby do perspektywy Hansa, a mamy tu perspektywę wszystkich bohaterów, wskutek czego w przypadku zdrady nie możemy jednoznacznie stwierdzić, czy on miał to na myśli, czy dopiero mu to przyszło później w planach. Ale jednak rzeczywiście, no tutaj słyszycie ryk samochodów, ale jednak o Hansie tutaj poznaliśmy trochę więcej, trochę rzeczywiście taki niejasny mieliśmy wgląd na jego plan poniekąd, bo nie jest to oryginalna historia, tak jak All is Found, czy tam kilka oryginalnych historii, a po prostu tania zrzynka filmu, tania nowelizacja, po prostu wydana w hiszpańskiej gazecie oryginalnie i chyba we francuskiej i polskiej, w tych trzech krajach. Kurde, te włosy mi wchodzą, kuźwa, roszpunka vibe. <laughs> A rzeczywiście, no właśnie Rzeczywiście, no jeśli zapatrzyłam się na tą roszpunkę. W sensie ja mam teraz też trochę włosy jak roszpunka szczerze, a więc takie nawiązanie the pun intended, jak to się mówi. Ale jednak nie było to nic specjalnego, ale jednak fajnie było poznać te kilka dodatkowych perspektyw. No i to kończę, przeczytałam też właśnie, przynajmniej zaczęłam czytać Strażniczkę Feniksa, ale jednak ta książka po 200 stronach była tak po prostu rzeczywiście nudna, że odłożyłam ją, w sensie nic tam się nic ciekawego nie dzieje. Okej, liczyłam na pewien wątek Enemies to Lovers z głównymi bohaterkami, czy właśnie z Lucianą i Ailą. Jednak nic się takiego nie wydarzyło, nawet wątek głównej bohaterki z jej przyjacielem też był jakoś tak głupio poprowadzony, a ja lubię fantasy z romansem, a kurde, tutaj praktycznie tego nie było. No i rzeczywiście, no zaczęłam teraz czytać Flower Heart i ja akurat tą książkę czytam po prostu bez okularów, a bez okularów mi się trochę gorzej czyta, bo zapomniałam ich włożyć. Ale jednak no, zapowiada się bardzo fajnie, chociaż tutaj bardzo doceniam, że jest to ostrzeżenie o body horrorze, dlatego że właśnie ojciec głównej bohaterki jest to powiedziane wprost na początku, ale jednak zostaje rzeczywiście no właśnie skażony mocą głównej bohaterki, podobnie jak Anna we Frozen mocą Elsy, wskutek czego w jego ciele zaczynają właśnie wyrastać śmiercionośne rośliny. Czyli tak, mamy tu wątek tej choroby japońskiej, która się jakoś tak nazywa Hakimoto, Hakiamura, nie wiem do końca, ale w każdym razie rzeczywiście no, mamy tu wątek tej japońskiej choroby, która się zawsze w anime pojawia, że wyrastają właśnie płuca kwiaty i bardzo doceniam to, że autorka tu dała właśnie trigger warning, że takie coś tam rzeczywiście jest, bo okej, trigger warningi do innych kontrowersyjnych tematów mamy po prostu w książkach, a o body horrorze nawet jak po prostu rzeczywiście jest tam powiedziane, jest tam pokazany body horror, czasami nawet drastyczny, z tego nie ma, a ja jestem osobą, która po prostu jestem mega wrażliwa na body horror przez moją fundację, przez moją traumę z fundacją SCP i tego typu innymi strasznymi opowieściami, której się bałam, ale jednak no teraz zaczęłam czytać i mam nadzieję, że będzie dobre. Bo jak na razie ten sam wątek romantyczny zapowiada się całkiem spoko i tu jest też napisane, że to jest Friends to Enemies to Lovers, czyli taki potrójny wątek romantyczny, właśnie z dwoma osobami, ale podwójny. Ale jakby no ciekawie się to zapowiada, a ja właśnie jakby no idę do samochodu i może jeszcze później coś dogram już w hotelu. Te włosy!
And I'd die for you in the same way. If I first saw your face in the 1500s off in a foreign land, and I was forced to marry another man, you still would have been mine, we would have been timeless. I would have read your love letters every single night and run away and left it all behind. You still would have been mine, we would have been timeless. 'Cause I believe that we were supposed to find this. So even in a different life, you still would have been mine.
We would have been timeless.
And if love's just a game, then come and play.
Meet me on the floor tonight. Show me how to move like the water. In between the dancing lights. Be mine, be mine.
This is my only fear that we become beautiful people. Top designer clothes, front row fashion shows. What you do and who'd you know? Inside the world of beautiful people, champagne and roll up nose, prenups and broken homes, surrounded but still alone. Let's leave the party. That's not who we are.
T'es la meilleure chose qui m'est arrivée, mais aussi la pire chose qui m'est arrivée. Ce jour où je t'ai rencontré, j'aurais peut-être préféré que ce jour ne soit jamais arrivé. Arrivé. La pire des bénédictions, la plus belle des malédictions. De toi je devrais m'éloigner, mais comme dit le dicton, plutôt qu'être seul, mieux vaut être mal accompagné. Tu sais ce qu'on dit, sois près de tes amis les plus chers, mais aussi
encore plus près de tes adversaires.
Mais ma meilleure ennemie, c'est toi, puis moi. Le pire, c'est toi et moi.
Mais si tu cherches encore ma voix, oublie-moi. Le pire, c'est toi et moi. Pourquoi ton prénom me blesse quand il se cache juste derrière dans l'espace? C'est quelle émotion, la haine ou la douceur? Quand j'entends ton prénom, je t'avais dit, ne regarde pas en arrière, le passé qui te suit te fait la guerre.
Mais ma meilleure ennemie, c'est toi, puis moi. Le pire, c'est toi et moi. Mais ma meilleure ennemie, c'est toi, puis moi. Le pire, c'est toi et moi.
I'm at a party I don't wanna be at, and I don't ever wear a suit and tie. I wondering if I can sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Then you take my hand, finish my drink, say, shall we dance? Hell yeah. You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got so much to say. Yeah, I always feel like I'm nobody. Who wants to fit in anyway? 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel that maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. We at a party we don't wanna be at. Tryna talk but we can't hear ourselves. Pictureless, I'd rather kiss 'em right back. With all these people all around, I'm crippled with anxiety. But I'm told it's where I'm supposed to be. You know what? It's kinda crazy 'cause I really don't mind when you make it better like that. Don't think we fit in at this party. Everyone's got so much to say. Oh yeah, yeah. When we walked in, I said I'm sorry. But now I think that we should stay. 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah.
Oh yeah, yeah, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. No, I don't like nobody but you. It's like you're the only one here. I don't like nobody but you, baby. I don't care. I don't like nobody but you. I hate everyone here. I don't like nobody but you, baby, yeah. 'Cause I don't care when I'm with my baby, yeah. Oh, yeah. All the bad things disappear. You're making me feel like maybe I am somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah. Ooh, yeah, yeah. 'Cause I don't care as long as you just hold me near. You can take me anywhere. You're making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah.
Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom. Hey boogie oogie bang bang, let's go body body boom boom.
Okay, can I just say something crazy?
I love crazy.
All my life has been a series of doors in my face, and then suddenly I bump into you.
I was thinking the same thing, 'cause like, I've been searching my whole life to find my own place. And maybe it's the party talking or the chocolate fondue.
But with you,
I found my place.
I see your face,
and it's nothing like I've ever known before.
Love is an open door. Love is an open door. Love is an open door. With you, with you, Love is an open door.
with you, with you.
Więc właśnie rzeczywiście no, kończy się już właśnie trzeci, ostatni dzień wyjazdu. Jutro właśnie wyjeżdżamy do domu. Jak to możecie właśnie zauważyć, rzeczywiście bagaże są już kompletnie spakowane, a przynajmniej bardzo niekompletnie, ale i tak w połowie są już spakowane, wiem, trochę siemka, ale Ciężko mi się po prostu mówi o tym wszystkim po tylu dniach i <laughs> nie wiem, od czego zacząć, ale właśnie w każdym razie, no, jak pewnie widzieliście na zdjęciach, rzeczywiście no właśnie płynęłam statkiem, rzeczywiście no zrobiłam dużo zakupów, rzeczywiście byłam w różnych miejscach, w parkach, ogólnie bardzo dużo się zadziało. No w sensie, no, jeśli chodzi o właśnie Bezsilną, którą właśnie rzeczywiście czytałam za te 3 dni, to powiem wam, że trzeci tom Bezsilnej jest zdecydowanie najbardziej emocjonujący, w sensie to ile tam było plot twistów, takich dzikich plot twistów po prostu. Nie było to jakieś dla mnie szczególne plot twisty takie, że mówiłam wow, ale szok, tylko większość tych plot twistów była raczej dla mnie po prostu żenująca i nie pasowała mi ogólnie do kanonu i tak do tak zwanego headprintu, to się chyba nazywa workprint, tak, do tak zwanego workprintu rzeczywiście całej franczyzy Bezsilnej, całej serii, czyli po prostu rzeczywiście do tego, jaka jest ta seria i co się w niej znajduje. Jakoś te twisty nie pasowały mi do ducha serii. To jest takie polskie powiedzenie na to. I rzeczywiście, no właśnie spoiler, w którym jeśli ktoś nie czytał, to może tego nie słuchać, ale jeden właśnie z bohaterów, jeden z głównych bohaterów, nie powiem kto, umiera, no i po prostu epilog jest strasznie niesatysfakcjonujący, w sensie on umiera i zamiast właśnie bohaterowie nad nim rozpaczać, zamiast poświęcić jeszcze jeden tom czy nowelkę, rzeczywiście, no właśnie, rzeczywiście żałobie nad nim, a przypominam, że właśnie nowelki Bezsilnej istnieją, na przykład nowelka o Adenie, czyli postać, która za bardzo mnie nie przypada do gustu i w sensie zapomniałam o niej rzeczywiście tak szybko, jak się pojawiła i nawet jej śmierć nie odniosła na mnie większego wrażenia. Ale jednak rzeczywiście, no właśnie, trochę tak ucięłam, bo w sumie nie wiem, co powiedzieć, ale rzeczywiście, no w nowelce można było rzeczywiście śmierć tego bohatera rozwinąć jakoś bardziej, że po prostu jakby no bohaterowie za nim tęsknią, że rzeczywiście, no jak on tam się ma pomiędzy tym życiem a śmiercią, a tak to po prostu idzie do nieba, jest tam właśnie rzeczywiście z Adeną i Makoto, którzy też właśnie umierają w poprzednich tomach i w tym tomie, konkretnie właśnie w pierwszym tomie, spoiler, umiera Adena, a w trzecim jej chłopak Makoto. Bo rzeczywiście, no kurde, jakby no właśnie ten bohater, nie powiem o kogo chodziło, tutaj widzicie już moje zakupy z tego dnia, z dzisiaj, ale i właśnie sprzed 2 dni, jeśli chodzi o lalkę Elsę, którą tu pokazywałam, ale jednak, no właśnie rzeczywiście ten bohater rzeczywiście no właśnie trafił do nieba i takie, ho, okej, nazwali, rzeczywiście moi przyjaciele nazwali swoją córkę, więc możecie się domyśleć, o kogo chodzi, jeśli chodzi o córkę i o to, kto był parą, tak? Ale moi przyjaciele, moja rodzina nazwała córkę rzeczywiście moim imieniem, a ja sobie jestem w niebie. I ja w większej mierze wiem, że po prostu jakby no, to wynika z religii autorki, która po prostu jest chrześcijanką i dlatego nie wierzy w reinkarnację. I dla mnie po prostu okej, ja też jestem chrześcijanką, ale też poniekąd wierzę w spirytualne teorie, nie wszystkie, ale jednak rzeczywiście no właśnie niektóre wydają mi się prawdopodobne, ale mimo wszystko jestem chrześcijanką i jestem w stanie zrozumieć ten koncept nieba, że ona chciała temu bohaterowi dać taki największy komfort, żeby nie błąkał się po ziemi pod innymi duszami, tylko był po prostu rzeczywiście no właśnie w niebie po prostu z innymi ludźmi, którzy właśnie byli jego przyjaciółmi, a to jest trochę dziwne, bo no, o tych ludzi nawet nie znał, a więc scena z nimi, gdzie on właśnie dociera do nieba z tymi ludźmi, zamiast ze swoją rodziną, zamiast zmarłą matką na przykład, to po prostu głupie to było, że on dotarł do nieba i zawiązał relację tam w epilogu z postaciami, z którymi kompletnie nie miał interakcji, ale jednak Oczywiście, no, myślę, że właśnie większe rozwiązanie byłoby to, że właśnie córka, jak się okazuje, głównych bohaterów, którzy byli związani z tą zmarłą postacią, możecie się już domyślać niestety, o kogo chodzi. Otóż rzeczywiście no, została właśnie nazwana po tym bohaterze, co nie ma sensu i to właśnie wytknęli fani bezsilnej, że to po prostu nie ma sensu. Oraz według mnie lepszym rozwiązaniem by było, gdyby po prostu ta dziewczynka była reinkarnacją tego zmarłego bohatera i to po prostu byłby super motyw, zwłaszcza że motyw reinkarnacji nie jest rzeczywiście za bardzo wykorzystywany. Okej, niektórzy lubią reinkarnację, bo no, są szurami i wierzą w teorie spiskowe, ale jednak kurde, po prostu jakby no to mi strasznie nie grało, to mi strasznie nie pasowało, ale ogólnie niektóre tam plot twisty rzeczywiście były naprawdę dzikie i nie przypadły mi do gustu, ale jednak obiektywnie, jeśli patrząc na całość, były dzikie i kompletnie się tam nie spodziewałam. No i jeśli chodzi właśnie o zakupy, niestety właśnie rzeczywiście jedną lalkę, którą kupiłam, to rzeczywiście mam jeszcze w samochodzie z dzisiaj, ale kupiłam taką oto lalkę Elsę z Frozen 2, której oczywiście rzeczywiście no właśnie rozpuściłam włosy, bo no Elsa czuła się wolna we Frozen 2 z rozpuszczonymi włosami, nie ukrywajmy tego, ale jednak śpiewa ona Chcę uwierzyć snom, jak to widzieliście właśnie na nagraniu, tutaj nie będę tego puszczać, bo już widzieliście. Ale właśnie w każdym razie, no, na początku właśnie rzeczywiście kupiłam lalkę Lagunę Blue z Monster High, jednak później rzeczywiście spokojnie zwróciłam, bez żadnych ceregieli, ponieważ no, Laguna Blue jest ładna, ale jednak to nie była lalka, na której mi najbardziej zależało. Zależało mi na właśnie śpiewającej lalce Elsie, która mimo że rzeczywiście no, nie jest rzeczywiście jakoś wybitna, no to jest po prostu super i kocham tą prostotę w tych lalkach. No i rzeczywiście no właśnie drugiego dnia z kolei kupiłam taką oto wydrę numer 07 z Pet Shopu, bo no, jeśli ktoś mnie zna lepiej, to wie, że ja też po prostu kolekcjonuję Pet Shopy. No i rzeczywiście, no to jest taka słodka, fajna, różowa wyderka, po prostu kochana jest. No i właśnie jeśli chodzi o książki, to kupiłam tutaj książkę, o której już dawno zapomniałam, że istnieje, a jednak chciałam ją przeczytać. To jest to właśnie Encanto opowieść trzech sióstr, czyli właśnie historia z filmu Encanto, opowiedziana oczami trzech głównych bohaterów, czyli właśnie Mirabel, Izabeli i Luisy. I rzeczywiście, no, nie kupowałam tej książki, nie kupiłam tej książki dlatego, że po prostu wiedziałam, że jest to w większej mierze adaptacja filmu, ja chciałam coś świeżego. Jednak właśnie rzeczywiście po tym, jak przeczytałam nowelizację Krainy Lodu, którą czytałam rzeczywiście, jak już mówiłam, w drodze na majówkę, no to jednak przyzwyczaiłam się do takich mniej kreatywnych historii, po prostu dodających nawet najmniejsze smaczki do bohaterów, a z tego, co widziałam w jednym poście na Tumblrze, jeśli go znajdę, to podlinkuję wam, rzeczywiście, a pewnie nie znajdę, ale widziałam rzeczywiście no właśnie jeden post na Tumblrze w 2022 roku, który mówił wtedy o tej książce, to książka została wydana już wcześniej, że właśnie no tam znajduje się dużo drobnych szczegółów, rzeczywiście na temat bohaterek i też rzeczywiście no właśnie mamy tam wyjaśnione motywacje Izabeli, czemu ona była bully, czemu ona była łobuzem w stosunku do Mirabel, czemu ona jej nie lubiła, ale też rzeczywiście no tutaj mamy też właśnie barwione brzegi z motylami, czyli symbolem Encanto, które są naprawdę przecudowne. Pasi mi serio ta kolorystyka. Oraz mamy też bardzo estetyk książkę, czyli jakby no właśnie jak to się nazywa? Jak stracić hrabiego w 10 dni, czyli opowieść bazowana na Bridgertonach, ale jednak będąc w klimacie Bridgertonów, a nie właśnie rzeczywiście no właśnie Będąca z franczyzy Bridgerton, bo to jest zupełnie inna seria, ale jednak ja to planowałam kupić do 2023 roku, ale jednak się odbiłam, wiedząc, że może to nie mój klimat, może wolę takie zwykłe fantasy, ale jednak kiedy ja po prostu widzę tego baczastego mężczyznę na okładce, ja wiem, że to będzie taki typowy gentleman, typu na przykład pan Darcy, chociaż Dumy Uprzedzenia za bardzo nie lubię, ale wiecie, o co mi chodzi. Poza tym Hans, czyli właśnie moja comfort postać z Frozen, z Krainy Lodu, też właśnie Hans jest baczasty, a więc jakby no, dlatego ze względu na Hansiorka, na moją comfort ulubioną postać, no to właśnie książka z bohaterem w jego vibe'ie, nie już dlatego, że Hans był socjopatą i chciał zabić, ale jednak w jego vibe'ie takiego książęcego gentlemana, to rzeczywiście kupiłam tą książkę. No i co, dziękuję Wam po prostu rzeczywiście za oglądanie, no i po prostu pa do następnego filmiku, gorąco Was pozdrawiam i bardzo, bardzo gorąco dziękuję Wam za oglądanie filmiku i pa! Jeszcze raz do następnego filmiku!